Dzień dobry, witam Was serdecznie w Słowiańskiej Bajce. Pierwszego dnia festiwalu u Drengów. Jest to jedenasty Raciborski Festiwal Średniowieczny. Eee, dzisiaj będzie mały reportaż. Noc była długa. Noc była długa i intensywna. Powoli wstajemy, szykujemy śniadanie. Zresztą, chodźcie ze mną i oglądajcie.
A czemu widać Cześka jak żre? To jest rekonstrukcja?
Tak.
O.
Że niech się nagra, że z mięsem.
Wybieram ciuchy od Janet.
Idziemy tam pod bramę, to jest gotowe?
No, trzeba.
To jest przewodnik.
Pierwszy raz jestem na Raciborzu.
Nie zabij nikogo.
A ty czemu nie?
Chłopaki w lesie na manewrach, yy, będą się teraz bić przez chwilę, ja tam nie szedłem, e, między drzewa, e, <laughs> bo mam super w ogóle laczki, patrzcie, brzozowe, łapcie, e, bardzo fajnie się sprawdzają na ten e, upał. E, I co, jestem w obozie, chwilkę go sobie pilnuję, bo wszyscy gdzieś wybyli i zaraz was zabieram na wycieczkę po terenie festiwalu, po kramach i tak dalej, także popatrzymy sobie, co tam fajnego u Drengów jest. Witajcie po przerwie.
No, siemanko.
Jesteśmy po walkach w lesie.
Tak.
E, jak poszło?
Długo, wyczerpująco, no bo nie walczyliśmy tak naprawdę w żadnym turnieju już dwa lata, nie? Bo nie było imprez, ale nam poszło, wygraliśmy wszystkie starcia, te punktowane, więc zobaczymy, ile zdobyliśmy punktów, ale jest szansa, żeby po raz kolejny wygrać, bo wygraliśmy tutaj te manewry leśne trzy albo cztery razy już.
No i super. Było, było ciepło? Słuchajcie, w ogóle jest tak, że jest ponad trzydzieści stopni. Jest naprawdę mega gorąco. Chłopaki mają na sobie kilkanaście e, kilo sprzętu. Jak, jak to było? Było ciężko?
No, jeszcze chodziliśmy po lesie pod górki, z góreczek, machanie w sprzęcie pełnym, także ciężko. No tam parę chłopaków zasłabło, nie? Także mimo że w cieniu.
Ale wygrana, ale wygrana. Super, idziemy na kramy, słuchajcie. Idziemy, idziemy na kramy, zanim się wezmę na obiad. No, jesteśmy. Jak tam, chłopaki?
Jest super.
Jest dobrze, świetna pogoda, bawimy się.
Jest super. Tak. Dla każdego coś dobrego. Są bitki, są kramy, piwerko jest, wszystko jest.
Piwerko jest, walki.
Pokazy są, opowiadania są, wszystko się zgadza. Naprawdę, Racibórz.
Świetna impreza.
Super, idziemy, idziemy zwiedzać kramy, bo wam to obiecałem, także przełączam kamerę i wbijamy tam do grodu. Gdzie idziemy tam? No. Co to robicie?
Krzywdę mi robią. Nic. Krzywdę robią. My tutaj nic nie robimy.
Nie, co? <laughs>
A nie ten, nie skręcaj się, tylko stój ciałem prosto.
Dzień dobry.
Wiem, że szpieg w krainie
<laughs> No okej, dobra, ale ostro, ostro.
Co ty masz, Maciek? Co takie puchate?
To jest, to jest kiciuś.
To jest ten, Critters, kurde.
Co byś, co byś chciał powiedzieć?
Ja bym chciał, żeby... Można przeklinać?
No najwyżej pip zrobię.
A, żeby p***ać PiS.
<laughs>
<laughs> Nie, ogólnie to bym chciał, żeby, żeby wszystko wróciło do normy.
Tęskniliśmy ewidentnie. I dlatego Kiciuś tutaj piękne wyroby ze skóry sprzedaje.
Natrzaskałem, natrzaskałem i, i Maciek pewnie by chciał coś kupić od Maćka.
Mam, mam wszystko, ale taką inną mam trochę.
A masz taką skórę? A, ale nie masz tej.
Co, co tu robisz? Kupujesz, kupujesz czy wpręta?
Bo, bo on gada w innych dzikich językach.
Ja lecę.
On gada w dzikich językach, dlatego go wziąłem. No kurde.
Uczył się Jaryło, uczył się Jaryło po całym świecie. Rodził żyto w polu, rodził żyto w polu, płodził ludziom dzieci. A gdzie on nogą, a gdzie on nogą, tam żyto kopą. A gdzie on na ziarnie, a gdzie on na ziarnie, tam chłop zakwitnie.
Myk, kręcę z powrotem. I co? Robisz?
No. Pięknego falusa mu dziara.
Nie, wyłączył z handlu dla obywateli, e, obywateli państwa e, Piasta. Nie wolno było handlować tym ludźmi, dlatego że nam, że nam się tereny wyludniły.
Trzeba było.
Bo myśmy byli tak Więc tak wygląda e, festiwal. Mniej więcej widzieliście. Tak wyglądają kramy. E, I co? I nic, chodźmy pod wiatę. Zobaczymy, jak dziewczyny tam e, przygotowują e, rzeczy na obiad.
Włócznia do odebrania w obozie Drengów.
Naszego festiwalu. Wczoraj ciekawe zdarzenie. Wracamy z otwarcia naszego festiwalu po godzinie dziewiętnastej z Polany aż z Arboretum. Biegła dziewczyna ze Szczecina i krzyczy do mnie: ej, ej, byliście w Express. Aby podejść do naszych drużynników, można posłuchać przewodnika absolutnie gratis. Aktualnie, jeżeli popatrzycie na
Słuchajcie, ja tutaj kręcę głupoty jakieś, a tymczasem zaczął się turniej e, jedynek. Idziemy pokręcić, jak chłopaki walczą, jeden na jeden. Także zostańcie ze mną.
Jest! Jeden, jeden. Nie śpiesz się, czekaj na kontrę. Plecy. A jak z twojej strony? Też? Ja bym powiedział, no to że... obopólny, bo w tym samym czasie uderzyli. Głowa. dwa jeden dla Derwena. Zakuj z twojej strony jak wyglądało?
Ja nie widziałem.
Czyli przed, no, powtórzcie. Derwen, nie? W, w garnek. trzy jeden dla Derwena. Wychodzi Derwen. Tak.
Dobrze, Torstein. Dobrze. Chodzi jak złoto.
No.
Jak się nie otwiera.
Jedziesz Grimo z nim!
Stop, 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 stop! Stop, jako punkt. Raz, a dobrze. I teraz pytanie, może podnieść? Jeden punkt ekstra dla przeciwnika. No.
dwadzieścia pięć sekund jeszcze.
Dobra.
A ja musisz mieć takie rękawice, żeby ci broń nie wypadała.
Miki
Kraft, polecam.
To mi się podoba. Napieraj, Torstein. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, koniec! O, po czasie, to było po czasie. A to było trzynaście, no. Minimalnie. trzynaście do jedenastu. Bo było mało.
Myślałem, że pójdziesz z więcej na ziemię.
A nie śpisz, co? Kiedyś w Mieszkowi sadziliśmy kiełbasę, nie?
Nie ma. Nie ma, bo się lepiło i to.
Dobrze, teraz przyjdę i to zaniosę.
No.
Poczekaj.
Mamy więcej chleba? Z kluskami jemy.
Z kluskami. Ale możesz sobie wziąć tego. O.
Naprawdę trzeba błogosławić ludzi, którzy wymyślili te internetowe przelewy.
Myk, słuchajcie, pojadłem, najadłem się strasznie mojej zupki gulaszowej. Myślę, że teraz jakieś pół godzinki drzemki sobie złapię i później e, idziemy na bitwę obserwować. Będzie gruba bitwa, także e, zaraz ją będziecie widzieć. No i co? Na razie. No i dzień dobry. No, zdrzemnąłem się trochę za długo, bo godzina jest dziewiętnasta z hakiem. O, przegapiłem, uff, przegapiłem bitwę e, i przegapiłem wycieczkę na basen z chłopakami, no ale po prostu upał.
E, mnie pokonał, nie? I musiałem, musiałem sobie złapać chwilę tej drzemki. E, co nas teraz czeka? Teraz nas czeka uczta, którą e, wydają drengowie o dwudziestej. Także niedługo sobie tam e, będziemy szli pobrać rzeczy. No i cóż. I wieczór. Wieczór, miły wieczór. Także nie wiem, czy jeszcze coś będę kręcił, czy nie. Jeżeli nie, e, to widzimy się jutro rano. Jeżeli będę kręcił, no to jeszcze jakieś tam przebitki e, porobię. No, to myk.
Bo tutaj teraz pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu dla Antała.
Szarżuj, szarżuj. To, to, jest, to są szachy bohortowe, ej.
W ogóle motyw kruka się pojawia w kulturze tak wiele razy i w tych wschodnich podaniach, i, i w nordyckich, no przecież posłaniec Odyna, co? Kruk, prawda? No właśnie. To nie sztuka zabić kruka, ani sowę trafić w głowę, jak to mawiają. Niemniej jednak teraz wykonamy, proszę Państwa, coś takiego i zdradzę Państwu kulisy. Yy, wiadomo, że cała cywilizacja na czym się trzyma? Na taśmie klejącej i? Dobrze mała, na trytytkach. To obecnie. A dawniej cała cywilizacja trzymała się na drucie, sznurku i była podparta kijem. Tak mniej więcej to wygląda. I tak właściwie trwa to do dziś. I ballada awaryjna brzmi mniej więcej tak. Możecie śpiewać z nami, bo jest bardzo prosty refren. Nie wiem, czy wiecie, że na tym świecie wszystko jest ciągle zepsute. Przynajmniej tyle. Dobrze. Jedziemy. Król Hordyk spędzał życie swe, kiwając się wciąż na swym tronie, aż jedna z nóg tronu złamała się i rozbił swą głowę w koronie.
A morał z tego jaki jest?
Nie wiem, czy wiecie, że na tym świecie wszystko jest ciągle zepsute, podparte kijem, związane sznurkiem i okręcone drutem.
Raz jeden mnich we dzwony bił, ciągając za sznur od dzwonnicy, cy, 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 cy.
Tak było.
Aż raz pociągnął tak z całych sił, że z sznurem wpadł do piwnicy, a dzwon za nim.
A morał z tego jaki jest? Nie wiem, czy wiecie, że na tym świecie wszystko jest ciągle zepsute, podparte kijem, związane I okręcone drutem.